Witam dzisiaj krótko w filmie, jak wzmocnić sadzonkę, gdy masz wybiegniętą sadzonkę, jak ją wzmocnić, aby nabrała troszeczkę masy na początku. I tak, aby sadzonka nabrała masy, a szczególnie odmiany generatywne, jak tutaj widzimy aurię, to dobrze jest właśnie wyściółkować, aby była w miarę dobra wilgotność podłoża. Co do podłoża, podłoże też powinno być w miarę ciepłe, także to też wpływa na wzrost wegetatywny. Kolejną rzeczą jest pozostawienie wilków, czyli tych bocznych pędów na roślinie. I w sumie co najważniejsze, to takie sadzonki jeszcze nie przywiązujemy. One muszą się bronić przed upadkiem i wtedy taka roślina nabiera masy. Następnym czynnikiem to jeszcze jest ten, który tutaj na pewno mam, to jest forma amonowa azotu po oborniku, także on przy dużej wilgotności podłoża, tutaj jeszcze nie było podlewane, ściółka trzyma wilgoć, przy dużej wilgotności podłoża, dużej wilgotności powietrza, amon będzie się dobrze wchłaniał przez korzenie i sadzonka będzie mężniała. Także te czynniki wpływają właśnie na wzrost wegetatywny na początku sadzonek. Także sadzonki mają krótkie międzywęźla, robią się, łodygi robią się grubsze, stożek wzrostu też robi się grubszy. Tymi między innymi czynnikami, na które mamy wpływ, możemy sprawić to, że sadzonki zrobią się takie bardziej grubsze, ładniejsze. Ale tutaj przykładowo mam odmianę Opal i tutaj mam odmianę Ausję. I przykładowo, gdy posadzisz wcześniej takiego pomidora i będziesz właśnie robił tak, jak mówiłem przed chwilą, to on może wejść w taki stan wegetatywny, z którego ciężko będzie go wyprowadzić. Czyli będzie niski, krótkie międzywęźla i będzie bardzo słabe kwitnienie. Także na początku możemy lekko właśnie wzmocnić taką roślinę, aby zrobiła się grubsza, ale przy niektórych odmianach, a szczególnie odmianach wielkoowocowych, o wzroście wegetatywnym, ogólnie wegetatywnym, możemy bardzo zaszkodzić właśnie roślinie, bo potem słabo kwitnie i słabo plonuje. Także gdy mamy odmiany wegetatywne, to gdy tylko roślina się nabierze masy, wzmocni, obrywamy wszystkie wilki. Staramy się nie nawozić azotem amonowym i taką roślinę przywiązujemy i gdy ma za bardzo duży wzrost wegetatywny, możemy dać pod korzeń fosforu. Także ja pomidorów jeszcze nie przywiązuję, bo nadają kilka dni zimnych nocy, może przykryję agrowłókniną. I aurię posadziłem w tym roku trochę wcześniej, tak aby właśnie nabrała trochę wzrostu wegetatywnego i masy, bo przeważnie zawsze u mnie ona rosła bardzo generatywnie i szybko wybiegając. Także w skrócie zostawiamy wilki, nie przywiązujemy rośliny Wilgoć utrzymujemy na wysokim poziomie. Temperatura ziemi tak samo. I takim sposobem wzmocnimy na początku słabe krzaki o wątłej posturze. Także to by było na tyle w tym krótkim filmie. Cześć.